Kochani, pytałem się Pana Boga, czy mogę podzielić się oprócz Bożego Słowa tym, co osobiście przeżywam w tych czasach, w tych dniach, w tych tygodniach, albo nawet można to zawęzić do godzin. I mam taki wewnętrzny pokój, choć też pewien trud. Przypuszczam, że wielu z was podobnie przeżywa ten czas jak ja. W znaczeniu takim, że jest to czas naprawdę wyjątkowy. Że jest to czas wyjątkowo trudny. Że jest to czas, który, w którym zadajemy sobie bardzo dużo pytań i czasem nie znajdujemy na nie odpowiedzi, mówiąc, że chyba nikt nie jest w stanie odpowiedzieć na niektóre pytania. Zacznę od tych takich wielkich, globalnych, które dotyczą całego świata. Ani rok temu, ani w czasie wakacji nikt nie pomyślałby, że to szaleństwo koronawirusa tak sparaliżuje świat i nas. I to niezależnie co kto o tym myśli. No, cały świat został wstrząśnięty po prostu. Za tym idzie bardzo wiele pytań. Chociażby te, które najbliżej są naszych domów, kiedy ma się jedno, dwoje, czworo, pięcioro, więcej dzieci. Dom, w którym jest szkoła, szkoła, która przychodzi do domu, praca, jej brak, brak sił. Jak sobie z tym wszystkim poradzić? Na to wszystko nakładają się te wszystkie wstrząsające Kościołem i światem sensacje dotyczące grzechów księży i, i ból z tym związany, i pytania dotyczące tego, komu właściwie ufać. I człowiek jest jakby pozbawiony gruntu pod nogami. Ostatnie dni dyskusje potężne między wszystkimi ludźmi w Polsce, również między tymi, którzy tworzą naprawdę bardzo szczelnie i serdecznie wspólnotę Kościoła odnośnie ochrony życia. Tysiące albo dziesiątki tysięcy ludzi, a może więcej dzisiaj na ulicach i, i protesty. Media, jak się otworzy internet chociażby, to są pełne nienawiści, pełne bólu, pełne kłótni, pełne zwady. Z niecierpliwością czekamy, ile osób zaś będzie zarażonych.
Ja pamiętam chyba dwa tygodnie albo tydzień temu, jak w Polsce ogłoszono, że zarażonych tam jest trzysta osób albo pięćset, a na wyspach w Anglii piętnaście tysięcy. Myślałem sobie, Boże, to już jest koniec świata. A to się wszystko w takim czasie stało. I to niezależnie od tego, co tam jest w głowie. Kochani, przypuszczam, że te podobne pytania czy podobne myśli towarzyszą każdemu z nas. No oprócz tego, że jeszcze każdy z nas żyje w rodzinie i ma swoje doświadczenia bardzo osobiste. Tak jak dzisiaj, jak myślę, jak weszliśmy do kościoła, to jak ktoś wczoraj zapomniał, to dzisiaj sobie przypomniał, że pani Anastazja miała wczoraj setne urodziny. Parę dni temu, mniej więcej o tej porze, umierała pani Róża Kornek, pochowaliśmy ją parę dni temu. W czwartek umarła pani Anna. Ktoś martwi się o coś, co jest bardzo, bardzo osobistego w domu. Jak sobie z tym wszystkim poradzić? Kochani, myślę i jestem naprawdę przekonany o tym, i teraz sięgam do Ewangelii, że ta Ewangelia dla nas jest dzisiaj odpowiedzią na wszystkie pytania, które stawiamy sobie i nie znamy na nie odpowiedzi. Ja bardzo kiedyś naprawdę nie lubiałem, bo oprócz wielu, większości znajomych moich i przyjaciół, którzy są katolikami, świeckimi i duchownymi, to znam też troszeczkę osób, które nie są katolikami, ale są ludźmi wierzącymi w Pana Jezusa z innych kościołów. I nie lubiałem, jak wtedy słyszałem od nich, że rozwiązaniem wszystkich problemów w życiu jest Pan Jezus. To słuchałem takiej odpowiedzi, że to jest takie, no, takie ogólne, takie, takie o. No dzisiaj wydaje mi się, że jesteśmy właśnie w tym momencie i słowo dzisiaj jest właśnie takie, że odpowiedzią i rozwiązaniem wszystkich ludzkich problemów jest naprawdę Bóg. Kochani, ta Ewangelia, którą, która jest nam tak dobrze znana. Ja przypuszczam, że myślę nawet o małe minorki wszystkie, jakby Franek poprowadził taką lekcję dla swojego brata i malutkiej Mai, to by wiedział, że jak rozmawiają ludzie z Panem Jezusem i jeden pyta Pana Jezusa, Panie, który jest największy z przykazań, to Franek by na pewno odpowiedział. Będziesz miłował Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, ze wszystkich sił. To jest pierwsze. A drugie podobne jest do niego. Kochani, możliwe, że ta Ewangelia, dlatego że ją tak znamy, Sprawiła, że kiedy czytałem tę Ewangelię, żeśmy się w ogóle zamknęli na nią. Tak było, jak ja przygotowywałem się do dzisiejszego kazania. Myślę sobie, Boże, to jest znowu to samo. Ale wiecie, w którymś momencie tej mojej modlitwy i słuchania przypomniało mi się słowo, które powiedział kiedyś arcybiskup Grzegorz Ryś. Wiecie, że jestem w takim zespole razem z nim. I pamiętam, jak kiedyś osobiście do mnie powiedział taką rzecz. Gieniu, pierwsze jest zawsze pierwsze. Pierwsze jest pierwsze, czegokolwiek to dotyczy. Bóg dzisiaj mówi, co jest pierwsze. Będziesz miłował Boga całym sercem i całą duszą i ze wszystkich sił. I kochani, niezależnie od tego, czy to są super wielkie problemy światowe, czy to jest coś, z czym my sobie sami w naszym domu nie dajemy rady, to Bóg dzisiaj mówi, pierwsze jest pierwsze. Kochaj mnie. Za tym słowem kochaj jest ufaj mi, uwierz mi. Postaw mnie na pierwszym miejscu. Ja nawet kiedy przygotowywałem się do tego kazania, myślałem, Panie Jezu, dlaczego Ty żądasz od nas miłości? I usłyszałem, jak Bóg mówi, dlatego, że ja Cię pierwszy ukochałem. Dlatego chcę tak. Moja miłość jest zazdrosna. A potem jest to drugie, bliźniego jak siebie samego. Kochaj siebie, bo ja ciebie kocham. Kochaj drugiego, bo ja go kocham. Bóg pierwszy nas ukochał. Dlatego chce, żeby coś, co w naszym sercu i w naszej głowie jest, to jest to, żebyśmy Boga postawili na pierwszym miejscu. Myślę, że mogę tak powiedzieć dla pokolenia mojego i starszego. My nie znaliśmy jeszcze dziesięć, ani dwadzieścia, ani trzydzieści lat temu słowo, słowa nawigacja. Używaliśmy czasem i na lekcji geografii chyba wszyscy, nawet najstarsi, wiedzieli, co to jest kompas. Zawsze pokazywał na północ. Jak ktoś się stracił, to każde dziecko wiedziało, jak to ustawić, tą czerwoną wskazówkę, żeby wiedzieć, gdzie ma iść. Słowo Boga jest jak kompas. Rozumiecie, nawet jak nie wiemy, co robić dzisiaj, to Bóg mówi, ja jestem pierwszy.
I to może jest trudne, ale wierzę, kochani, że coraz częściej się też pojawia takie słowo, nie wiemy, z czym się jutro obudzimy. I to jest prawda. Ale niezależnie od tego, z czym się jutro obudzimy, ważne jest, żeby uwierzyć, że Bóg jest pierwszy. Nikt nikomu z nas nie zabroni kochać Boga z całych sił, z całego serca. Nikt nie zabroni kochać nam ludzi, których mamy obok. My możemy mieć problem z ich kochaniem, bo już długo nie rozmawiamy, bo ktoś nas zranił. A Bóg mówi, zrób to. Ukochaj go. I ostatnia rzecz. Dzieje się coś takiego w naszych umysłach na całym świecie, że no, diabeł, bo to nie można inaczej mówić, i to dotyczy różnych dziedzin życia, postawił na pierwszym miejscu przed nami, trochę jak przed nosem, naszą wolność. Ja mogę robić, co chcę. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nawet Bóg. I kochani, dlatego, że diabeł Boga z pierwszego miejsca sprzed naszych oczu ściągnął i postawił wolność źle rozumianą. Dlatego jest tyle bólu. Dlatego tyle nienawiści. Dlatego tyle wszystkiego, z czym nie umiemy sobie dać rady. Gdybyśmy w naszych rodzinach Boga postawili na pierwszym miejscu, nasze domy byłyby tylko piękne. Gdyby w naszych rodzinach Bóg był na pierwszym miejscu, wszyscy by żylibyśmy w zgodzie. Gdybyśmy Boga postawili na pierwszym miejscu, to nikt nie cierpiałby tego wszystkiego, co dzisiaj jest wokół nas. Nikt. Tylko ktoś podniósł rękę na Boga. Rozumiecie to słowo biskupa Grzegorza? Pierwsze jest pierwsze?
Kochani, Bóg nam dał nowy dzień i nowy tydzień. I chciałbym razem z wami ten tydzień przeżyć z wieloma z was tu, bo codziennie modlimy się, codziennie wszystko jest otwarte, żebyśmy pamiętali, że pierwsze jest pierwsze i że ten nowy tydzień Bóg nam dał właśnie z takim słowem. Bo tak nas kocha, bo tak jest o nas zazdrosny, bo tak się z nami liczy. I On nie odbiera nam wolności, nikomu nigdy. Ale dlatego, że pierwsze jest pierwsze, nie można tego porządku zmienić. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś pierwszy i że Ty jesteś ponad tym wszystkim, co jest dla nas trudne i z czym sobie nie dajemy rady. Panie Jezu, opiekuj się nami. Przypominaj nam ciągle, że jesteś o nas zazdrosny i daj nam łaskę dobrego życia, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.